Dzień dobry kochani, a dziś opowiemy sobie troszkę o grzybach i chorobach grzybiczych. Ja oczywiście jestem z moją książką i chcę Wam właśnie pokrótce przedstawić, dlaczego pojawiają się grzybice, jak grzyby działają, dlaczego antybiotyki powodują rozwój grzybicy. No i zaczynamy. I teraz tak, większość właśnie grzybów potrzebuje witamin z grupy H, ryboflawiny, witaminy B i innych minerałów, mikroelementów i właśnie z tych minerałów ogołacają organizm człowieka. I grzyby wytrzymują temperaturę od 2 do 45 stopni, dlatego nawet proste podwyższenie temperatury na przykład przez saunę nie przynosi żadnych rezultatów. Grzyby giną w niskiej wilgotności, dlatego ważne jest stosowanie środków właśnie takich podsuszających, na przykład jodyna, ale najbardziej skuteczna przeciwko chorobom grzybiczym jest głodówka na sucho. I teraz tak, antybiotyki i infekcje grzybicze. Do czasu odkrycia antybiotyków zakażenia ludźmi chorobami grzybiczymi spotykało się bardzo, bardzo rzadko. Nie było kiedyś właśnie tych wszystkich grzybic, które teraz się pojawiają. I w jaki sposób antybiotyki sprzyjają rozprzestrzenianiu się infekcji grzybiczych? I tak, pierwsze. Świat mikroorganizmów w organizmie człowieka jest zrównoważony i kiedy zostaje zniszczony przez antybiotykami określony rodzaj mikroorganizmów, wówczas ich miejsce zajmują grzyby, bo musicie wiedzieć, że gdy w organizmie, w naszym mikrobiomie znajduje się pustka, to pierwsze, kto zasiedla tą pustkę, to są grzyby. W wyniku przyjmowania antybiotyków giną choroby wywołane przez mikroorganizmy, lecz powstają choroby grzybicze, na przykład pojawia się opryszczka. Teraz dwa. Mikroorganizmy, które zostały zniszczone antybiotykami, wcześniej rywalizowały z grzybami w organizmie człowieka o pokarm i miejsce, a wraz z zakończeniem tej rywalizacji grzyby zaczynają bez przeszkód się namnażać, namnażać i tworząc grzybice. Kolejna ważna kwestia. Większość antybiotyków, na przykład takie jak penicylina, tetracyklina czy streptomycyna, bezpośrednio stymulują wzrost grzybów, ponieważ same one zrobione są z grzybów i pleśni i grzyby traktują te lekarstwa jako pokarm, jako pożywkę i taka stymulacja właśnie leczenia antybiotykami prowadzi do namnażania się grzybów i też powstają wtedy różnorakie powikłania. Rozkładające się zabite antybiotykami mikroorganizmy stają się dodatkowym pożywką dla grzybów, więc one się także namnażają i rosną. I to jest też bardzo ważne, bez obecności antybiotyku grzyb rośnie wolno. Antybiotyk stymuluje rozgałęzienie grzyba w ciągu 4 godzin, a po upływie 24 godzin pojawiają się gęste rozgałęzienia, formując grzybnię. I ta grzybica się namnaża, namnaża, tworzy się grzybnia i po prostu grzyb już jest rozgałęziony, rozprzestrzeniony w naszym organizmie i bardzo ciężko jest się go wtedy pozbyć. A to wszystko przez antybiotyki.